Witam wszystkich, tutaj Thorinbur z Castcrafta i chciałem pokazać wam tylko szybki filmik, gdzie przechodzę najtrudniejszy poziom Super Hexagona. Oczywiście niestety zdobyłem tylko 67 sekund, czyli ledwo, ledwo przeszedłem ostatni poziom na tyle, żeby dostać się do poziomu, do ekranu Congratulations, Game Completed. Jednakowoż jest to ukończenie gry. 67 sekund na Hexagonestestest, a właściwie, przepraszam, Hardestestest poziom jest najtrudniejszy szy. <laughs> Enjoy.
Begin. Line. Triangle. Square. Pentagon.
Silnica startowa wyłączenia.
Nie ma żadnych
Za dużo osób na
Hexagon. Game over.